Wszystko mi się podobało. Jestem ubawiona naprawdę do łez.
Wystąpienie rewelacyjne.
Super, wszystkie panie zapraszamy.
No właśnie, dziękujemy.
Drodzy Państwo, e, spełniając oczekiwania tych, którzy e, chcą dobrze się pobawić, pośmiać się z kilku dojrzałych panów i z jednej pięknej kobiety i z tych problemów, e, które ich spotykają w życiu i na scenie, zapraszamy do teatru. Drodzy Państwo, dwunastego lutego zagramy goło i wesoło w Jarocinie. trzynastego lutego zagramy goło i wesoło w Gnieźnie. ósmego, dziewiątego i dziesiątego marca, proszę Państwa, goło i wesoło będzie grane w Poznaniu. dwudziestego siódmego marca zagramy w Düsseldorfie.
Po niemiecku
Chcielibyśmy zaprosić Polaków mieszkających w Düsseldorfie. dwudziestego siódmego marca nasi e, drodzy widzowie, którzy prawdopodobnie macie rzadko kontakt z żywym polskim słowem na scenie, zapraszamy do teatru, który nazywa się
Savoy.
Do Teatru Savoy w Düsseldorfie. Zagramy dla was goło i wesoło. Przyjdźcie. Ciekawi jesteśmy was, może wy ciekawi będziecie nas.
Tak, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, zadzwońcie do znajomych, którzy widzieli nas w Dortmundzie.
Panowie, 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 wy tu macie szczęście, że przyszedłem.